Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Lechitów, Polechitów, Polaków. Drodzy Państwo, witamy tutaj z Chojny. Chojna, województwo zachodniopomorskie, pogranicze niedalekie ziemi lubuskiej. Za nami Kościół Mariacki. Jak się odwrócimy, drodzy Państwo, zobaczymy bramę świecką, ale nie od świeckości, tylko od świecia. A gdzie jest to świecie tutaj? Drodzy Państwo, to jest miejscowość Szwed, niemieckie. Więc to już zaczyna się Połabie. Brama świecka jakby już mówi nam, co tu się działo na przestrzeni dziejów. Że przez tą bramę wyjeżdżało się z Chojny, czyli z ziemi lubuskiej, Lubusza, siostra Wandy. Długo by mówić, drodzy Państwo, ale chodzi o to, że z Chojny, miasta królewskiego, wyjeżdżało się w kierunku Świecia. Mijało się Odrę. Dzisiaj to jest miejscowość Szwed. No i kierunek oczywiście na Połabie. Dzisiaj to mamy Meklemburgię, Brandenburgię, Saksonię. Drodzy Państwo, kiedyś to było Połabie, plemię Wieletów, Związek Wielecki, prawda? Lutycy, Obodryci, no i inni też. Tych plemion słowiańskich było sporo. Ogólnie te plemiona my nazywamy Lechią, dlatego taki to rodzi często taką agresję, tak? Jak to Lechia? No od Leszków, od panujących tutaj najczęściej królów, bo ich było aż 10. Lech X to jest śmierć 821, mamy 1100. rocznicę w tym roku śmierci Lecha X Dzielnego, a my jesteśmy Lechem XI, Wojciech Edward I, drodzy Państwo. Przyjechaliśmy tutaj pomodlić się, spotkaliśmy się z bardzo zacną, szlachetną, czcigodną panią burmistrz i z wiceburmistrzem. Porozmawialiśmy chwilę. Drodzy Państwo, zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie. Nie było zbyt dużo czasu, bo to jest piątek, ale trzeba pochwalić, że pani burmistrz na stanowisku, prawda? Cały czas ta brama świecka od Szwed, a kiedyś to było właśnie kierunek na Połabie, można powiedzieć, drodzy Państwo. Idziemy tutaj z drugiej strony, idziemy w kierunku jednego z najwyższych kościołów mariackich w Polsce, chyba nawet wyższy od krakowskiego kościoła mariackiego. Czwarte miejsce zajmuje ten kościół tutaj, drodzy Państwo. I pozwolimy sobie iść takim krosem tutaj, żeby jeszcze kilka zdań, myśli tutaj przekazać z tego miejsca, drodzy Państwo, z tego miejsca W pobliżu Połabia. Połabie wzięło nazwę od rzeki Łaby. Tutaj byśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy na Nadodrzu. Tak się jakoś przyjęło, tak? Nadodrze to jest tutaj, czyli ziemie nadodrzańskie to jest Nadodrze, ziemie między Odrą a Łabą to jest Połabie. Drodzy Państwo, swoją drogą tutaj pokażemy, bo ktoś to zrobił, więc warto to pokazać. Usiądź na jednej tonie CO2. Drewno magazynuje CO2, czyli dwutlenek węgla, co korzystnie wpływa na klimat, prawda? I to ufundowały lasy państwowe, drodzy Państwo, czyli to jest jakby odpowiedź na to diktum, prawda, że oszczędzajmy. No to siejmy lasy, drodzy Państwo, i tutaj też pewnie, a to jest to samo, tutaj piszę, jeszcze raz pokazujemy bramę świecką od Świecia. Nie to Świecie nad Wisłą, tylko Świecie tutaj za Odrą. No więc usiądziemy, żeby malkontentom powiedzieć i tym, którzy chcą magazynować CO2, że nie ma lepszego sposobu jak las, prawda? A Polska jest krainą lasów, też można powiedzieć. Naprzeciwko nas Jan Paweł II. Jutro mamy świętych męczenników, braci Jana i Pawła. Nie wiadomo, czy Jan Paweł przyjął to, tak domyślamy się, że po Janie Pawle I, który, ale nie wiemy, skąd Jan Paweł wziął te, prawdopodobnie wziął to od Jana i Pawła męczenników. 20 bodajże 6 jest ich święto patronalne, drodzy Państwo. Więc kończąc tą myśl, drodzy Państwo, sama ta brama, archeologia często, architektura wskazuje, co tu się działo kiedyś, prawda? Więc tak potężny kościół mariacki, no na pewno dzisiaj z XIII wieku mówi wyraźnie, że to nie ma żadnego związku z protestantyzmem, bo przyjmijmy, że Chojno odzyskało tutaj niepodległość w formule niepodległość Słowiańszczyzny dopiero, drodzy Państwo, w 1945 roku tak naprawdę, tak? I wiele set lat było podbite, tu była Markia i tak dalej, było podbite przez no, Niemców, tak? Brandenburczyków, drodzy Państwo. Natomiast my sięgamy czasami czasów Mieszka. Jutro, czy właściwie wczoraj była rocznica bitwy pod Cedynią, 1409. Bitwa pod Cedynią, tak? 1409 rocznica, bo bitwa się odbyła w 972 roku. Bardzo niedaleko stąd, 14 kilometrów, drodzy Państwo. I tutaj kilkakrotnie, trzykrotnie w drugiej połowie X wieku Niemcy, wtedy to był Hodon, ale inni też próbowali wtargnąć, czyli już zajmowali powoli Połabie, zajęło im to około 200-300 lat, bo nie tak łatwo się dali podbić Wieleci, ale przyjmuje się, że w XII-XIII wieku już Połabie było przejęte przez Niemców, drodzy Państwo. Pamiętamy Chrobry, który jeszcze stawiał słupy żelazne na Łabie i Soławie, no ale niestety później polityka Mieszka II, prawda, i kolejnych królów, aż do Śmiałego, później rozbicie dzielnicowe, no i Niemcy zauważyli, że walne bitwy im tu nie wychodzą, wszędzie dostawali baty, czy to była Cedynia, czy to był Santok, czy to było Psie Pole, czy to była Niemcza, prawda, czy Budziszyn, wszędzie dostawali baty, czy to Łęża, drodzy Państwo, więc stwierdzili, że walnymi bitwami to oni tu nas nie przejmą. I dzisiaj pewnie też tak myślą. Drodzy Państwo, postanowili zrobić to w innej formie, trudno powiedzieć pokojowej, tak, bo jak Wichman zaprosił, przed Hodonem był taki wichrzyciel Wichman, taki pies na Słowian, zaprosił znowu, tak jak w Kruszwicy, 100 lat później można powiedzieć, tak? No chyba można przyjąć, że idealnie równo. 30 książąt tutaj, tych plemion połabskich, wszystkich wymordował. Dokładnie powtórzona historia z Kruszwicy, więc ten modus operandi był znany niemiecki. Chodziło o to, żeby Polacy nie uczyli się historii i dzisiaj też jakby historia zakazana jest ante 965, 968, ante historia nie, to już są turbosłowianie, to już tam nic nie było, tak? Drodzy Państwo, Mieszko był potężnym królem Lechii, potężnym, który dawał baty Cesarstwu Rzymskiemu. To nie Chrobry. Chrobry też dał baty, tak, pod Budziszynem. Krzywousty dał pod Psim Polem, ale Mieszko sobie radził z cesarstwem. Skoro cesarz adoptował, Otton I adoptował Bolesława, jego syna Mieszka, adoptował w znaczeniu, że jeżeli to był cesarz, a adoptował, to miał pełne prawa do sukcesji bycia cesarzem. On był nie na dworze tak jako zakładnik, on był adoptowany, Mieszko postawił warunek, tak? A sam oczywiście miał kolejną żonę po Dobrawie, to była chyba trzecia żona, Oda, ale Niemka, no więc to był taki handel wymienny jakby, ale to było mniejsze uzależnienie niż cesarstwa od Bolesława, który nabył prawa cesarskie, koronne można powiedzieć. Dlatego Bolesław mógł się koronować, bo Mieszko ubiegał się o koronę rzymską i jakoś ci papieże niefortunnie, a jak dali już koronę, to Stefan ją zabrał, drodzy Państwo, i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, przejdźmy do dzisiejszych czasów. Schwarzmüller, tak? Schwarzmüller. Drodzy Państwo, przejdźmy do dzisiejszych czasów. Mentalność przez niby 1000 lat, to jest raptem 4 pokolenia razy 10 to 40 pokoleń, nie zmienia się Niemców, tak? I widać, że ta Unia Europejska pod zarządem niemieckim, oczywiście tam Francja próbuje, bo jeszcze byli Anglicy, ale wyszli.
Drodzy Państwo, ona będzie chciała zniemczyć tutaj, sfederalizować, zrobić tutaj te landy, palatynaty, prawda, ale wszystko pod nadzorem centrali, bo to jest cywilizacja no, bizantyjska, tak? To jest cywilizacja urzędników, mandarynów, tak? Dlatego Niemcom zawsze będzie blisko do Chin, Anglosasom będzie też blisko do Chin, Anglosasom będzie i Niemcom blisko do Turcji, wbrew pozorom, i tak dalej, bo to jest ta sama cywilizacja, drodzy Państwo. Myślę, że chwilę posiedzieliśmy, więc usiądź na jednej tonie CO2, drodzy Państwo, żeby sobie uświadomić. Polecamy to wszystkim tym fanatykom, prawda, efektu cieplarnianego CO2, żeby tutaj przyjechali i sobie usiedli, tak jak my zrobiliśmy to. Tu się pokłonimy świętemu Janowi Pawłowi II, drodzy Państwo. I idziemy w kierunku, no można powiedzieć, katedry, tak? Co to była katedra? No to miejsce było tak jak dzisiaj na uczelniach są katedry. Trzeba rozumieć, że kościół katedralny to jest kościół, gdzie rozprzestrzeniała się pewna wiedza. Tutaj trzeba przyznać, że chrześcijaństwo no, miało tą potęgę, jakby to powiedzieć, przekazywania wiedzy też, tak? Więc dzisiaj na uczelniach też są katedry, zrozummy, to jest podobnie, prawda? Więc jak się miało tak potężny kościół, to znaczyło, z kultem maryjnym, Najświętszej Marii Panny, to znaczyło, że po prostu to miasto miało ogromne znaczenie, tak? Tu górowało, tu z daleka, z kilku, kilkunastu kilometrów już widać tą wieżę, drodzy Państwo. Ona ma chyba 104 metry. Tutaj jeszcze chyba wczorajsze zniszczenia, prawda, i nawały, co była nawałnicy, drodzy Państwo. W każdym razie, no tutaj bardzo ciekawa datacja. Drodzy Państwo, podejdziemy. Taki styl gotycki, trochę romański, prawda? Trudno jednoznacznie to zdefiniować, ale datacje tutaj mówią. Prawda? Potężna, potężna wieża. 1187, 1244, 1407, 1459, 1884. To się nazywa medalion, drodzy Państwo. 1187, no u nas może się to kojarzyć ze zjazdem, na przykład w Łęczycy. Prawda, zjazd w Łęczycy biskupów i świeckich namawiamy, żeby to w czasie rozbicia dzielnicowego 1244, 3 lata po Legnicy, najeździe Mongołów, drodzy Państwo, no więc widzimy, jaka to była potęga, tak, już na tej ziemi. Tutaj generalnie rządzili książęta pomorscy, Barnimy, Bogusławowie, pamiętamy, prawda? I później wojna trzydziestoletnia i zabór tych ziem. No zobaczmy, jakie to jest po prostu wspaniałe, tak? Drodzy Państwo, to jest naprawdę coś wspaniałego. Podejdźmy jeszcze tutaj, widzimy jakieś epitafium.
No tej heraldyki, tego herbu to nie za bardzo, chociaż on nie jest jakiś taki, ale jesteśmy w stanie sobie dzisiaj przypomnieć tego, ale nie jest jakiś taki nieznany. No, łacińska kultura, tak, bo to jest po łacinie, troszkę widzę po niemiecku też troszkę, ale generalnie to jest jakaś płyta pewnie nagrobna, wyciągnięta. Chrobrego, Jana Pawła II, drodzy Państwo. Może tutaj chronologia, ale tutaj sobie robią pamiątkowe zdjęcia, no to nie będziemy zakłócać miru. Kościół Mariacki, wspierany przez Republikę Federalną. Nie, federalną, tak? No federalną. No to wiadomo, jak się Republika Niemiecka organizuje, federalizuje się, tak? A tu są już napisy jeszcze z czasów pewnie protestanckich, tak? Czasów... To dziwne, bo protestanci nie uznawali Maryi, no ale jednak Kościół pewnie był wtedy pod innym wezwaniem. Tutaj jeszcze kolejne epitafium, drodzy Państwo, takie trochę karmelitańskie. No, w każdym razie, no, robi wrażenie, szczerze mówiąc. I tam w dali ratusz, prawda? Takie miasto porządne to musi mieć rynek, musi mieć ratusz, musi mieć kościół farny, tak? Także to wszystko jest, drodzy Państwo. My sobie przypominamy, bo myśmy tu byli kilka razy, ale dzisiaj już jesteśmy w takiej formule, drodzy Państwo, no, królewskiej, powiedzmy to, żeby się wymodlić i żeby, drodzy Państwo, przekazać tutaj, tchnąć ducha tutaj na tą ziemię połabską, bo nie ukrywamy, chodzi nam o odzyskanie tym ziem połabskich, tak? O odzyskanie. No, jako rekompensatę za II wojnę światową. Chronologia. Przeczytajmy chwilę. XIII wiek, wzniesiony kościół Najświętszej Marii Panny z kamienia polnego na planie krzyża. No widać, ten kamień tutaj widać, prawda, jako fundamenty. No i takie kluczowe to tutaj nie za bardzo. Od razu 45, prawda? No bardzo kiepska ta historia, szczerze mówiąc. Bardzo kiepściutka. Bardzo kiepściutka, drodzy Państwo. Idziemy w kierunku ratusza.
Zapraszając do Chojny, ponieważ tutaj Polonia amerykańska, w ogóle Polonia ufundowała ten obraz Chrystusa Króla, który powinien przyciągać nie tylko ruchy intronizacyjne, ale przede wszystkim właśnie osoby, które uznają nad sobą Boga, tak? Jezusa Chrystusa jako Króla Królów, Króla Polski. To jest bardzo wskazane, żeby zrozumieć, drodzy Państwo, jak działa, prawda, monarchia, tak? Czyli to jest układ nie wertykalny, tylko, znaczy nie horyzontalny, tylko pionowy, tak? Wertykalny. Po prostu jest hierarchia, tak? Od góry. Bóg, król i tak dalej, tak? W naszej tradycji to był król, Rada Królewska, która zamieniła się z czasem w Senat, a od dołu były sejmiki ziemskie, które zorganizowały się w Sejm Walny. Dwuizbowy. Taki Sejm dwuizbowy mówi wyraźnie, że to jest Sejm demokratyczno-monarchiczny. Dwuizbowy. Izba poselska, rycerska, czyli oddolna, czyli ziemska, i Senat, Rada Królewska, czyli ta monarchiczna królewska, czyli bliżej nieba, tak? Królewska, Rada Królewska. Czyli Sejm Walny składał się z dwóch izb, monarchicznej i demokratycznej. I to była ta idea miksta. No niestety masoni to wypatrzyli i zeświadczyli Senat, tak jak w Ameryce inne senaty zeświadczyli, a senatus generalnie oznacza doświadczony, prawda? Ale w naszej tradycji to była Rada Królewska, która składała się w dużej części z kapłanów. To był arcybiskup, tak? Gnieźnieński, to byli biskupi. Honorowym w ogóle marszałkiem Senatu był arcybiskup gnieźnieński. Więc to trzeba zrozumieć, tak? Jak marszałkiem Izby jest, no tak jak dzisiaj marszałek, to Senatu to był, no nie mógł być król, prawda? Bo król jakby z tym wszystkim patronował, to był ten trzeci element, bo właśnie nie dodaliśmy, że Sejm Walny składał się z tych trzech elementów, czyli Izby Poselskiej, Senatu i króla. Zapomnieliśmy tutaj dodać króla. To był też element Sejmu Walnego. Nie poza Sejmem, tylko w ramach Sejmu. To był element Sejmu Walnego. Dlatego król uniwersałami zwoływał Sejmy Walne i zasiadał na Sejmach Walnych. 2 tygodnie przebywał, żeby wszystkie uchwały albo podpisywać, albo odrzucić. Nie tak jak teraz pan Duda gdzieś tam na galerii siądzie, czy w ogóle po prostu czeka, aż mu coś przyniosą, tylko on aktywnie uczestniczył. Były propozycje od tronu i były propozycje od ziemi, tak? Ucierano coś za coś i to po prostu pertraktowano, negocjowano i uchwalano, drodzy Państwo. No cóż, nie będziemy tam może bliżej podchodzić jeszcze do ratusza. Drodzy Państwo, tu się szykuje jakaś jutro plenerowa impreza. Jeszcze raz tutaj pokażemy No, monumentalny, można powiedzieć, kościół mariacki, czyli obraz Jezusa Chrystusa jest w tej chwili w kościele pod wezwaniem serca Pana Jezusa i kościół mariacki jako no właśnie kult maryjny, tak? To wszystko pięknie koresponduje, czyli mamy kult maryjny i mamy kult Jezusa, drodzy Państwo. Troszkę przypomina ten ratusz w Szczecinie, prawda? Bardzo jest podobny. I chyba w Szczecinie też jest restauracja ratuszowa, więc chociaż tam jest też muzeum, drodzy Państwo. O, tam troszeczkę tak zbarokizowany. No ale w każdym razie ten ratusz jest bardzo ładny. On świadczy wyraźnie o tym, że tu była ta kultura samorządnościowa. O tym też chcieliśmy dwa słowa powiedzieć, drodzy Państwo. Kultura samorządnościowa. Ratusz nie dlatego, żeby to był jakiś despota burmistrz, tylko widać po tych oknach, że to były sale i tu dyskutowano, tak? Miasto tego typu to było odpowiednikiem dzisiejszego powiatu, tak? To były takie kasztelanie, czyli kasztelanie jako odpowiednik powiatu. Dzisiaj kasztelaniami chcemy nazywać miasta na prawach powiatu, ale no właśnie te okręgi to są kasztelanie. Kiedyś te kasztelanie były większe i tutaj, prawda, jak w diecezji kapituła, debatowano, rozmawiano, podejmowano decyzje dotyczące danej ziemi, prawda? Popatrzmy, no nikt by się nie powstydził, taki zamek, taki pałac prawie że królewski, można powiedzieć, a to jest tylko ratusz, tak? Miejski. Drodzy Państwo, widać, jak Chojna jest ważna na mapie samorządnościowej w Polsce i jak jest po prostu historycznie, jakie ma historyczne dziedzictwo, prawda? Także no kilka słów powiemy w tej chwili, drodzy Państwo, na temat. Przeszliśmy taki szlak od bramy świeckiej, od Świecia, Szwed, poprzez Kościół Maryjny, tam się pokłaniamy, drodzy Państwo, i ratusz, prawda? Ratusz jako symbol władzy samorządowej. Nie symbol, tylko do dzisiaj jest, bo tutaj nie obraduje w tej chwili, nie jest tu ratusz, ale jest to historyczny ratusz, drodzy Państwo, się świadczy o życiu samorządowym. Otóż, drodzy Państwo, widać, że na tej ziemi, to samo widać w Szczecinie i innych miastach nadmorskich, Pomorza, byśmy powiedzieli, dzisiaj jest to Pomorze Zachodnie, kiedyś to było Pomorze Środkowe, bo myśmy szli dalej, tak? Tam w Strzałowo, czyli Stralsund, Wołogoszcz, prawda? Tam żeśmy szli aż do <laughs> Hamburga. To były nasze ziemie słowiańskie. No, tam gdzie uchodzi Łaba, prawda? Hamburg, drodzy Państwo. Ale popatrzmy, jak umieliśmy zarządzać ziemią, jaka to była demokracja, prawda? Był książę i poszczególne miasta oparte o samorząd miejski, tak? Które często były takie, że tam byli przedstawiciele też różnych religii i tak dalej, i tak dalej. To, co jest w Lesznie i w innych miastach, gdzie są te historyczne ratusze, drodzy Państwo. Te ratusze świadczą o tym, że to my budowaliśmy demokrację oddolną, nie jakiś Amerykanie. Bo jak ten ratusz budowano, to jeszcze To jeszcze Ameryka nie była odkryta przez Kolumba, tak? Bo to jest prawdopodobnie XIII-XIV wiek, drodzy Państwo. I zobaczcie, jaka piękna korespondencja, tak? Wychodzący z ratusza, pierwsze co widzieli, no to widzieli kościół, tak? Dzisiaj się wiesza krzyże w ratuszach często, ale tutaj proszę vis-a-vis. Prawdopodobnie zaczynali obrady od mszy, szli do ratusza, tutaj, czyli msza taka wotywna, tak? Szli do ratusza, uchwalali i msza dziękczynna, tak jak było w Piotrkowie z Matką Bożą Trybunalską, prawda? Jak w Sejmy Walne odbywały się w Piotrkowie. Nawet obrazy zanoszono na obrady do sali obrad, drodzy Państwo. No cóż możemy jeszcze tutaj powiedzieć, że wyraźnie widać, że mamy w krwi samorządność, tylko nie korzystamy z tych praw politycznych, bo Bolszewia, ta Żydobolszewia, która teraz rządzi Polską, zabrała, zawłaszczyła te prawa polityczne. Tak powiatom zabrano, jak i miastom. Może miastom nawet trochę mniej, ale powiatom bardziej, tak? Drodzy Państwo, tu jest jeszcze taki pomnik poległym tym, którzy przeżyli, aby utrwalić polskość tej ziemi. Mieszkańcy ziemi chojeńskiej 1986, dwa miecze, jak za Grunwaldu, prawda? Symbolicznie. Orzeł bez korony, ale to mniejsza o to, drodzy Państwo, w tym momencie trzeba pochylić i oddać cześć, drodzy Państwo, wszystkim, którzy tutaj zginęli. Rzeczywiście tutaj przeprawa przez Odrę. No to nie tak odległe czasy, tak? To myśmy szli na Berlin, tak? I myśmy zdobyli Berlin, tak? To, że potem przekazano ten NRD Niemcom, no to był fatalny błąd, tak? To była zdobycz wojenna i myśmy odzyskali Połabie. Tu Stalin dobrze zrobił, odzyskaliśmy Połabie. I nagle wolta się robi i Skubiszewski i ktoś tam jeszcze oddają wspaniałomyślnie, podpisują traktat z Kohlem, oddajemy wam NRD, drodzy Państwo, za friko, tak? Za bezdurne, jak to się mówi, tak? Oddaliśmy zdobycz wojenną w postaci Połabia. Dlaczego? Bo ci ludzie kompletnie nie znali historii, tak? A poza tym to byli agenci. Jeden był homoseksualistą, tak? Skubiszewski. Więc pewnie szantażowano go. Dzisiaj to by się popisywał, ale wtedy to wykorzystywano to, żeby szantażować. Jeszcze się wtedy wstydzono tego. Drodzy Państwo, dzisiaj nie, dzisiaj to już jest na bezczela. Sodomici tutaj próbują. No tam widać, że jest remont jeszcze tego ratusza. Tu widać na podnośniku, drodzy Państwo, więc dzieje się w Chojnie. No i wracając, drodzy Państwo, za bezdurne Oddaliśmy Niemcom, tym federalnym, oddaliśmy NRD, żeby sfederalizowało, żeby zgermanizowała znowu kolejny raz Połabie. I Połabie od 89, 90, tak, jest znowu niemczone, tak? I kto to zrobił? No Wałęsa, tam byli chyba jeszcze Kaczyńscy, trzeba to przeanalizować, drodzy Państwo. Wieczna hańba i niesława i infamia dla tych ludzi, którzy oddali Połabie po prostu tak sobie, tak? Niby tak sobie, nie wiemy, co za tym się kryło, drodzy Państwo. Więc my przyjechaliśmy tutaj, żeby nie dokonywać bezpośrednio jakby aktu inkorporacji może, ale będziemy o tym dyskutować, tylko powiedzieć, że jest to nasz cel polityczny jako Królestwa Polskiego, tak? Odzyskać Połabie. Będziemy się starać robić wszystko i myślę, że Niemcy są w stanie się z tym pogodzić, tak? Żeby w końcu unormować stosunki polsko-niemieckie po II wojnie światowej. Za to, co zrobili, muszą oddać tą ziemię. Nie ma innej opcji. My nie mamy innej opcji. Nie pieniądze, tak jak chce Kaczyński, tylko co, Żydobolszewia. No wiadomo, że i przekierują to na 447, to wiadomo. Więc my chcemy ziemię, drodzy Państwo. I mamy do tego pełne prawa, bo to jest ziemia odzyskana. Nie zdobyta, tylko odzyskana wojennie, jako zdobycz wojenna, tak jak w tej chwili Rosjanie okupują Królewiec ten, bo tutaj też nazwa Chojny był Królewiec, Królewiec ten obwód kaliningradzki, tak? Traktują to jako zdobycz wojenną i nikt nie składa pretensji Putinowi, prawda? I jak się zachowują dzisiejsi odpowiednicy Wałęsy i Kaczyńskich i innych tak samo, no to za bezdurne znowu Putin przehandluje obwód królewiecki, do którego my mamy prawa, bo to była ziemia schołdowana wobec królów. Ale drodzy Państwo, musimy mieć królestwo, tak? Musi być ktoś, kto ma tą wiedzę, to pilnuje i po prostu no, cały czas pilnuje tego, tak? Musi być królestwo, nie Bolszewia, jakaś kadencja, drodzy Państwo, czteroletnia, pięcioletnia, tylko to musi być pełna sukcesja, przekazywanie sobie tych umów, tego wszystkiego. Kto pamięta pokój w Budziszynie 1018, prawda, i zaaprobowany przez Stolicę Apostolską, tak? Granica na Łabie. Drodzy Państwo, będziemy powoli kończyć, bo wybieramy się już na mszę do Kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa. Może tutaj